A siemka wszystkim. Z Mariuszem po drodze, wracając z tamtej wieży, widzicie? Pokazałem wam fortyfikację. Tu mamy przed nami taki mały obiekt. Czy tam się do wejść? Mariusz był na zwiadach, podobno do się wejść. To jest mały obiekt, ale zarośnięty strasznie. Ale patrz, jak pięknie zostały te świńskie ogony. To jest niesamowite. W Czechach nie kradną złomu. <laughs> Ale przy samej drodze te.
Kurwa, było przymurowane trochę wejście.
Mariusz wchodzi. Żeby my się nie pobrudzili. Mariusz, jak się pobrudzimy, to nie wchodzimy.
Nie, tu nie ma takiego rzeczy. Przyjemny chód.
Przyjemny chłód, Mariusz mówi. Patrzcie. Ale robactwa. Piękne krzaczki, zielone, bluszcz. Zabiera historię. A my tu pomalutku, małymi kroczkami. Światło, jest światło. Stanowisko karabinu maszynowego przede mną. Po to jest to stanowisko, żeby nikt nie wszedł. Od razu dostaje strzał na pierwszy ten. Tu coś popiszę po czesku.
Tak, tam za zastępu chyba czy coś takiego.
Aha, ale to nie jest z czasu wojny. O, patrzcie. Coś możesz powiedzieć o tym obiekcie, Mariusz? To jest jakiś jedno izbo?
Jest schron, lekki schron. Wzór trzydzieści siedem.
Czy wzór, czyli rok, tak?
Typ A. Tak.
Kurde, trzydzieści cztery siódmy, pójdźmy tam dalej.
Typ, typ A sto, sto czterdzieści. Dwie strzelnice.
Ale patrzcie, Mariusz, patrz co tu jest.
Obsługa około sześciu siedmiu ludzi.
W Polsce tego nie znajdziecie. Już. Czasami znajdziecie.
Czasami.
Czasami, ale tu są normalnie jeszcze pozostałości, to w dobrym stanie. Patrzcie, tu jest, tu jest też, e, tu też była strzelnica, tak?
Tak, tak.
Ale w jakim to stanie? Jeszcze no cała blacha. Może w...
Może dlatego, że jest zamurowane, bo widzę, że zamurowali strzelnicę.
Aha, zamurowane z tamtej strony widać cegłę.
Tak. Tutaj są rury do peryskopów.
Te rury tu do peryskopów. Może w Czechach jest...
I tu widzę jeszcze kawałek deski z szalunku zostało.
Może w Czechach jest mniejszy stopień dewastacji takich obiektów, co?
Wiesz co, różnie bywa, bo te ciężkie obiekty też są tak zaśmiecone jak u nas na obszarze warownym.
Aha. No ale tu nawet widać, ktoś chyba kimał.
Ale są niektóre takie, że wiesz, da się normalnie wejść.
Ale patrzcie.
Ale masę tych kurde prętów tu wystaje.
To są gwoździe, no.
To nie są gwoździe.
To, to były normalnie obite, wszystko, cały obiekt był od środka obity deskami zawsze.
No i wylewali beton.
Do... Tak, ale dodatkowo do tych desek potem przy, przybijano jakieś e, stojaki na broń, czy tam na jakieś wyposażenie inne.
Mm.
To nie wiem, czy to zostało wyrwane, czy to po prostu same już odpadło, czy komuś się te deski przydały. Ale jak będziesz kiedyś na, Stachel, na Stachelbergu, tam jest taki odbudowany ropik i to tak wygląda właśnie.
Mm. Superowo, patrzcie. Zaś coś ciekawego wam pokazali my wam, a Mariusz wam opowiedział ciekawe rzeczy. Dobra, to wychodzimy stąd. Tu jest chłodno. Tu jest jeden mieszkaniec tego obiektu. A tu są inne mieszkańcy tych obiektów. O, tutaj. A nie. Gdzieś tu był, widziałem. No ale ślimaki, pająki to jest normalne miejsce dla, dla tego typu obiektów. Dobra. Wychodzimy. Wyłączymy latarkę. Tu następny gościu śpi. Dobra, nie przeszkadzamy mu. <laughs> Gościu śpi. Mariusz, wychodzimy. Powolutku, my to już umiemy robić, tak. Na spokojnie. Człowiek doświadczony, doświadczony w chodzeniu, w wychodzeniu z dziur, jak dobrze wiecie. A jeszcze rzut kamery na obiekt, a my lecimy z Mariuszem dalej pooglądać jakieś fortyfikacje w Czechach. Oki. Pozdrowionka z Czech, a my lecimy dalej. Do następnego. Siemka.